Witajcie widzowie, ja jestem Albi, to jest kolejny materiał z FIFA Mobile dwadzieścia dwa na moim kanale. Oczywiście zanim przejdziemy do materiału dzisiejszego, no to zachęcam do wbicia na Instagrama albi podłoga YouTube podłoga, ponieważ tam oczywiście regularnie pojawiają się informacje dotyczące kanału, nowych filmów, ewentualnie jakieś smaczki obok, których nie znajdziecie na YouTubie, ale ostatnio mówię, powtarzam to, co było w ostatnim odcinku, w FIFA Mobile dzieje się na tyle mało, stosunkowo mało, że raczej nie ma sensu takich openingów wrzucać, bo za bardzo y, bym was tylko zanudził. Ewentualnie może teraz jak będę otwierać paczkę gwarantowaną na dniach, aczkolwiek tam też y, po prostu będzie player pick między Mahrezem, Navasem, zresztą wiecie, o co chodzi. Natomiast wyszedł nowy event, mianowicie Top Transfer i zachęcam was do bicia łapeczki w górę na ten nowy evencik. Yy, zaraz oczywiście do niego przejdziemy i wszystko sobie omówimy, lecz zanim do tego, to oczywiście standardowo wchodzimy sobie do Fifki. Yy, lekko potrąciłem pop filtr, ale wszystko jest chyba w porządku. Wchodzimy sobie oczywiście do mojego zespołu. No i w moim zespole standardowo, no niestety nie zmienia się za bardzo nic, ponieważ też nie ma na tyle ciekawych kart, żeby po prostu yy, tutaj starać się o jakieś zmiany. Druga sprawa też jest taka, że po prostu trzymam te końce, zbieram. Niestety cały czas w dół idzie nie kto inny jak Eusebio, czyli oczywiście legenda Benfiki, już niestety świętej pamięci. dwadzieścia siedem milionów kosztuje, yy, wcześniej jak sprawdzam przed nagrywkami było dwadzieścia sześć, więc to wiecie, ta cena tak wariuje, wariuje, ale generalnie tendencja jest na dół, już praktycznie dziesięć milionów ym, mniej kosztuje niż za niego dałem, aczkolwiek trzeba wziąć pod uwagę, że tego Eusebio już mam naprawdę długo, chyba z trzy cztery tygodnie będzie. No może cztery to nie, ale myślę, że tak z trzy tygodnie, już nawet nie, nie jestem w stanie do końca tego ocenić, bo czas naprawdę szybko leci, aczkolwiek mam tego Eusebio, zadowolony jestem, co prawda oczywiście już dziesięć milionów poszło, yy, wiadomo gdzie, ale no co mogę zrobić, niestety już tego nie zatrzymam. Teraz pytanie, kiedy warto go sprzedać i kiedy jeszcze ewentualnie znowu odkupić. Zobaczymy, chyba że jakiś fajny napastnik wpadnie, yy, na pewno nie w tym nowym evencie Top Transfer, bo tam niestety nie ma aż tak dużo ciekawych kart, aczkolwiek no po prostu zamiast gadać to przejdźmy do czynów. Skład mój znacie, sto cztery, dziewięćdziesiąt zgrania, jesteśmy na dobrej drodze do wbicia sto piątego. Yy, tymczasem Top Transfer. No i wydaje mi się, że najłatwiej będzie Wam pokazać tych zawodników właśnie na rynku, ponieważ tam mamy jakby, wiecie, całe wszystko na jedną, yy, na jednej stronie, możemy sobie właśnie przeanalizować tych najlepszych zawodników i no powiem szczerze, nie ma ich aż tak dużo, więc analiza yy, w cudzysłowie nie będzie zbyt długa. Aubameyang, no to wiemy, znamy Aubameyanga, jest to w miarę szybki zawodnik, aczkolwiek już stracił na szybkości na pewno w porównaniu do wcześniejszych lat, kiedy jeszcze był przed trzydziestką, to jest oczywiście logiczne, że zawodnik wiecznie yy, takim pacerem nie będzie, aczkolwiek w ostatnim meczu z Eintrachtem Frankfurt, który niestety no nie zakończył się jakoś mega optymalnie dla nas, Yy, znowu pokazał, że potrafi szybko naprawdę przyspieszyć, yy, to przyspieszenie, to odejście z piłką naprawdę w dalszym ciągu jest na najwyższym poziomie w przypadku Gabończyka. Yy, aczkolwiek nawet strzał ma tutaj wyższe na tej karcie od Pace'a, więc to jest też, też dość zastanawiające. I ten dribbling osiemdziesiąt dziewięć agility, osiemdziesiąt osiem agility właśnie w tutaj tych szczegółowych statystykach. Więc yy, no nie wiem, ta karta. Myślę, że to jest taki fajny zmiennik do head to head ewentualnie, ale myślę, że Faust, a tak po prostu potrzebujesz napastnika, który będzie jednak trochę yy, z większą łatwością mijał tych rywali. Jeszcze patrzę na gwiazdki, cztery na cztery, więc jest całkiem spoko, więc tutaj akurat zastrzeżeń mieć nie możemy. Manolas to jest liga, która od razu odpada, Eriksen to tak samo i kolejną ciekawą kartą jest tutaj Anthony Martial, zawodnik już obecnie oczywiście Sewilli i w przypadku tego zawodnika mam naprawdę bardzo zbalansowane statystyki, jest dużo lepszy w driblingu od Aubameyanga, ale też jest oczywiście zawodnikiem na skrzydle, więc nie ma co się dziwić. Piłkarz z Sewilli, więc myślę, że ta karta może być nawet i najlepszą kartą, wiecie, z tych bazowych, nie licząc tej ikony Campbella, która jest oczywiście w sklepie. I no jak masz mega farta, to może go trafisz, ale raczej na to bym nie liczył. No także wydaje mi się, że Marcel to jest karta, którą ja osobiście będę szedł, o ile da się go w ogóle zrobić free to play. No Coutinho ogólnie fajna sylwetka i statystyki wszystkie spoko, oprócz właśnie tego pace'a. Wiadomo, że na samie pace nie jest mega istotny, ale jednak osiemdziesiąt to jest naprawdę malutko i nawet jak się go tam wbije, powiedzmy na tą skill boost, ewentualnie piąty czy dziesiąty level, to w dalszym ciągu myślę, że tam liźnie tam dziewięćdziesiątkę na tym etapie gry to jest jednak trochę za mało, więc Coutinho yy, ogólnie spoko, ale mówię, ten pace go trochę blokuje tutaj. No i z tych takich jeszcze zawodników ewentualnie Van de Beek, ale wydaje mi się, że on ma trochę te statystyki, też pace nie za bardzo daje rady i fizyczność mogła być trochę lepsza, bo jest, jednak nie jest to C A M, tylko C, y, C M, więc te staty powinny być trochę bardziej zbalansowane. I kolejna ciekawa karta, którą warto tutaj wyróżnić, yy, to jest to może na początku Ferran Torres. Zobaczmy sobie na Ferrana Torresa, bo wszystkich kart yy, też yy, nie przyglądałem, ale z tych ciekawszych właśnie to Wam yy, teraz pokazuję. Ferran Torres yy, też wygląda naprawdę bardzo fajnie, więc wydaje mi się, że to też jest taka ciekawa karta. Trochę gorszy od, yy, od Martiala, no ale też myślę, że jest całkiem git i ten, ta sylwetka w przypadku Martiala też jest na, na jego korzyść, aczkolwiek właśnie nie wiem, ile wzrostu ma Francuz, wydaje mi się, że jest niższy yy, od Hiszpana, zaraz się przekonamy. Nie, są dokładnie takim samym wzrostem, więc wydawało mi się zawsze, że Martial jest trochę niższy, ale sylwetkę i tak ma spoko, więc podobną w zasadzie do Ferrana Torresa. I kolejna karta to jest oczywiście Denis Zakaria, w dalszym ciągu kisi się, a nie, przepraszam. Ja już jestem, kurde, zacofany trochę, bo już chciałem powiedzieć, że w dalszym ciągu w tej Bundeslidze siedzi, ale właśnie przecież ostatnio był transfer do Juventusu, więc już w Juventusie oczywiście Szwajcar. Oprócz shootingu wszystkie staty świetne, jakby był to C D M, to byłoby jeszcze lepiej, z racji tego, że jest to C M, trochę częściej będzie dochodził do strzałów, przez to właśnie to może być taka mała przeszkoda. W dalszym ciągu wydaje mi się, że jest to jedna z lepszych kart w tym evencie i warto w niego się zapatrywać, aczkolwiek nie wiem, czy on jest free to play, bo to, on, to jest ta karta za te milestone'y i tam trzeba wydać daną określoną ilość właśnie tych punktów. Adama Traore standardowo w strzałach będzie niestety nie oddawał dokładnie, wszystko fajnie, dribbling pace, ale tak samo właśnie jak w przypadku realnego życia, trochę jeździec bez głowy i te, te wykończenie, czy to strzał, czy to podanie centra, to zawsze u niego szwankowało. I też oczywiście FIFA Mobile tutaj idealnie odwzorowuje statystykami grę tego zawodnika, także Adama Traore też taki bardziej ławkowicz, nie? Coś jak Aubameyang, że wejdzie na head to head, ale jak ktoś w head to head w ogóle nie gra, no to w zasadzie ta karta jest zbyt, zbytnio nie, nieużyteczna. No i to by było może w zasadzie na tyle. Jakbyśmy teraz wszystkie karty przeszli, to byśmy tutaj siedzieli z kilka godzin, więc nie ma sensu z tych najwyżej ocenionych ciekawych kart, które wam właśnie pokazałem. Jeszcze Corona też ma strzały za słabe, gdyby to był R B, to byłoby spoko, ale niestety Corona na R W po prostu tutaj musisz umieć uderzyć tą piłkę jednak, bo jak wiecie, jak z prawej strony w V S atak jesteście, chcecie dokręcić, to takim Coroną każdy strzał będzie po prostu lądował, lądował obok bramki, bo ten gościu nie potrafi strzelać, no nikt go nie nauczył i nie umie po dziś dzień, więc no niestety tak to wygląda. Także przejdźmy do samego eventu, bo tam system odbierania tych zawodników jest nieco inny niż zazwyczaj.
No bo jeśli chodzi o zdobywanie samych punktów poprzez grę, to w zasadzie mamy tylko i wyłącznie questy. Czy to jest dobre, czy nie? No cóż, w tych questach chociaż gramy jakiś V S attack, coś tam trzeba wykonać, więc y, niby nie jest najgorzej. Myślę, że to jest i tak lepsze, żeby były tylko questy, aniżeli żeby były tylko V S attack, yy, ty, przepraszam, tylko skill game'y, bo to na pewno byłoby y, mega słabe, więc nie chcę mega narzekać ten top transfer. Gdyby były trochę lepsze karty, byłoby jeszcze spoko, ale wydaje mi się, że i tak jest to lepszy event niż ten ostatni, jaki był. Yy, I to było oczywiście, kurde, co to był ten ostatni event właśnie, nie pamiętam już. Yy, <laughs> Dobra, zapewne miałem na myśli ten y, event y, z latarnią, ale no wiadomo, że to nawet nie jest do końca event, ale wiadomo, lepszy niż na przykład taki, nie wiem, taki y, Europa League, ale to też ciężko, żeby nie był lepszy niż czy New Beginnings, więc nie chcę mega narzekać, top transfer jest w porządku, napiszcie waszą ocenę od jednego do dziesięciu. Yy, takie ciekawe urozmaicenie wa- jest właśnie odbiorze zawodników, bo za same yy, questy zdobywamy następujące punkty. Są to oczywiście dwa rodzaje punktów, które zdobywamy właśnie poprzez yy, wykonywanie dziennych questów. Są to Negotiation Points, aktualnie mam ich osiemset dwadzieścia, a drugie pointy to są Transfer Pointy i ich do, zdobywamy mniej, yy, właśnie w porównaniu do tych yy, Negotiation Point. Yy, no i co, punkciki oczywiście sobie dziennie zbieramy i tutaj możemy sobie właśnie za te punkty tutaj, yy, za punkty, jeszcze raz, jak on się nazywał? Transfer Point? Dokładnie, transfer pointy możemy sobie zbierać za sto punktów taką oto paczkę i tutaj mamy gwarantowanego zawodnika, więc to jest dość ciekawe. Jeszcze nie liczyłem, jak często możemy sobie taką paczkę otwierać, wydaje mi się, że co, co drugi dzień jakoś to wyjdzie, czy to trzeci, więc tam kilku zawodników uda się trafić w tym evencie tak ostrych paczek. Jak ktoś ma farta, to będzie Coutinho, jak ktoś ma pecha, jak ja w, w tym przypadku, bo już raz otwieram tą paczkę, to będzie Cajuste, ten szwedzki C D M, który jest po prostu do niczego. Ale wiadomo, że go tutaj możemy sobie fajnie przepalić za contract pointy, a te contract pointy właśnie przydadzą się razem z tymi punktami negotiation w, tej, w tych pozostałych czterech zakładkach, czyli oczywiście transfer window od jednego do czterech, bo tam oczywiście mamy zawodników. Na końcu oczywiście jest właśnie jeszcze wspominany wcześniej Denis Zakaria i na końcu oczywiście możemy sobie również odebrać Okocze. Zakładam, że nie jest to karta free to play, yy, bo coś czuję, że po prostu będzie można odebrać, nie wiem, że będzie można free to play wydać siedemset pięćdziesiąt punktów albo osiemset i zabraknie tych pięćdziesięciu, one będą tak drogie za te gemy, że w ogóle nie będzie sensu yy, Nigeryjczyka robić, a to nie jest wcale jakaś mega karta, więc już mogli go dać na free to playu. Ja nie wiem, napiszcie, jeśli wy macie informacje dotyczące tego, yy, czy da się tego zawodnika zrobić bez wydawania jakichkolwiek gemów czy FIFA pointsów. Yy, no mówię, no fajny ma dribbling, na pewno będzie można się nim fajnie bawić, ale gdybym ja go już odebrał, to raczej nie wpadłby za, za Felipe Andersona, tylko byłby sobie na ławce grze-, grzeczny siedział, ewentualnie na sell, ale raczej y, takiej karty by się nie opłacało sprzedać, bo myślę, że więcej niż dwa milionów by on nie kosztował. No ale wiadomo, to trzeba do-, dopiero będzie go zdobyć, a to też nie jest oczywiście takie pewne. No i właśnie, mamy dwie opcje, żeby odebrać sobie zawodników. Pierwsza to jest taka negotiate i tutaj, jak sama nazwa oczywiście wskazuje, negocjujemy właśnie, czy uda nam się tego zawodnika przetransferować do naszego klubu, czy też nie. I w tym przypadku jest to tak, o ile dobrze to zrozumiałem, że Wydajemy te trzy tysiące negotiation pointów i albo dostaniemy Martiala i przy okazji właśnie jeszcze te club score'y, yy, które nam się oczywiście przydadzą do tych questów tam, gdzie jest Zakaria, albo też nie. W przypadku jeśli nie trafimy tego Martiala, to po prostu dostajemy trochę mniej punktów niż wydaliśmy, czyli dwa i pół tysiąca, więc tracimy pięćset punktów. Dostajemy jeszcze tam jakieś coinsy i też znacznie mniej y, club score'a, więc no lepiej byłoby, żeby to jednak trafić, ale z drugiej strony jak, jak chcemy iść na pewniaka, to po prostu za trzysta tych, y, tych contract pointów, które możemy sobie właśnie zdobyć poprzez wymiany na zawodników i wtedy już mamy oczywiście pewniaczka Martiala. Czy jest do zrobienia free to play dziewięć trzy? Tego też jeszcze nie liczyłem, jeśli oczywiście udałoby się zrobić to na, za negotiation pointy, to jak najbardziej Martial da się zrobić, ale pytanie, jak często on wpada, jak często nie, czy jest większe prawdopodobieństwo, czy da się go trafić, czy też nie. Nie wiem, może w informacji coś takiego jest podane. O, popatrzcie. Offer accepted dwa procent. <laughs> Czyli, yy, czyli chyba jednak nie. No i z pozostałymi zawodnikami jest oczywiście bardzo podobnie, tylko że oni kosztują znacznie mniej, ponieważ yy, zależne to jest od overallu. No i wiadomo, tam te wszystkich kart przejrzeć nie ma, może są jakieś ukryte, ukryte bestie z overallem osiemdziesiąt dziewięć albo dziewięćdziesiąt, które warto zrobić. Yy, aż tak się w to nie zagłębiałem, ponieważ wydaje mi się, że po prostu yy, nie ma to za bardzo sensu, bo byśmy tu naprawdę długo siedzieli. Dele Alli też tym pace'em szwankuje, więc kurde, naprawdę jakoś tak wiecie, myślę, że oni czekają na to, żeby w, tak samo jak w Toty dodali naprawdę świetne karty, Mbappé i w ogóle to wszystko bardzo grywalne. Tak o, właśnie między tymi właśnie eventami Toty i Tots, to myślę, że te eventy właśnie będą takie dość, dość skromne i te karty nie będą jakieś mega kozackie. I tam nawet najlepsze karty z U C L nie są jakieś mega, gdzie naprawdę masz ochotę grindować przez dwa miesiące, żeby te, żeby te karty zdobyć, a ikony wiadomo, że są pay to win, więc to jest inna sprawa i tylko z rynku można je zdobyć. Manolas, mówię, też odpada dla mnie przez ligę, no bo kurde, zgranie jednak jest dość istotne, jeśli y, ktoś gra na ligę grecką, to fajna karta, jak najbardziej obrońca bardzo świetny, bo y, statystyki wyglądają naprawdę bardzo solidnie, bardzo przyzwoicie, powyżej dziewięćdziesięciu pace'a, ale raczej mało kto y, ligę grecką będzie układał, więc raczej ten zawodnik odpada zdecydowanie. Y, Gosens też nigdy nie był jakiś mega, mega kot. Y, Moribo tutaj właśnie widzę i ostatnie właśnie okienko y, Transfer Window, Window cztery i tutaj mamy Aubameyanga, właśnie Van de Beeka, y, wcześniej wspomnianych. Kruse też jest mega wolny, siedem cztery pace'a, spadaj gościu, yy, Bernardoni. Proszę bardzo, on może być szybki, Galenio, sto sześć pace'a, więc to też jest taka fajna karta. I też bardziej mówię na ławkę, bo w V S A tak tą kartą się zbytnio nie nabawicie, bo wydaje mi się, że te strzały, nie? Trzy słabsze nogi, no to raczej tylko head to head yy, pozostaje dla tego zawodnika. Także tak wygląda evencik, napiszcie waszą ocenę od jednego do dziesięciu. Dla mnie, no, no wiadomo, nie, nie powala, nie będę tutaj was oszukiwał, że jestem zachwycony tym eventem, ale w porównaniu do tego, co ostatnio się dzieje, nawet w porównaniu do eventu Champions League, który moim zdaniem jest taką dość sraką, jakbym tak miał powiedzieć, bo jednak patrząc na to, jak długo on trwa, to mamy dość mało kontentu i mało do roboty, bo jakby to był event, który trwa powiedzmy dwa trzy tygodnie, to spoko, ale tak długi event i tak mało się dzieje, no to wiadomo, że U C L oceniam bardzo nisko. Wyżej oceniam właśnie top transfer, myślę, że to jest taka szósteczka, dobra, piąteczka, szósteczka, coś takiego, więc jak na realia obecnej FIFA to chyba nie najgorzej. I tradycyjnie oczywiście na koniec tego materiału zagramy sobie meczyk tutaj z jakimś Niemcem, Sasha dziewięćdziesiąt trzy, więc gościu jest dziesięć lat starszy ode mnie, jeśli oczywiście zgadza się to, że Końcówka jego niku to jest jego rocznik, także no gość ma doświadczenie życiowe większe, ale czy ma lepsze doświadczenie w Fifie, no to musiałby grać chyba od szesnastki czy siedemnastki, żeby tak się stało, bo ja oczywiście od praktycznie czterech lat nieprzerwanie w tą Fifkę pykam sobie, jak nie dłużej, bo tam grudzień chyba dwa siedemnaście i co robi Fati? Strzela brameczkę. No zobaczymy, mam nadzieję, że uda mi się ograć tutaj oczywiście rywala, fana Bayernu, więc no Bayernu nie trawię za bardzo, więc tym bardziej oczywiście motywacja jest, żeby tutaj yy, go złoić, ale nie będzie łatwo, bo lepsze ma szanse i patrzcie, co to było za podanie Fati, co ty sobie myślałeś przy tym? No Fati myślę, jak widzi to, co się dzieje w Barcie, to ma takie mieszane uczucia. Z jednej strony jest zadowolony, bo wszystko idzie w dobrym kierunku, z drugiej strony jak teraz, yy, no wiecie, bryluje yy, Ferran Torres powoli, brywu, bry, bryluje oczywiście Dembele, Aubameyang to, to wiadomo, że też, więc y, miejsce dla Fatiego robi się coraz mniej i wydaje mi się, że naprawdę nie będzie tak łatwo, jak już wyleczy kontuzję, żeby od razu z miejsca wszedł do pierwszej jedenastki, będzie musiał to miejsce na pewno wywalczyć, chyba że Dembele odejdzie po sezonie i wtedy y, już Hiszpan będzie miał y, znacznie łatwiej. I co ty robisz, człowieku? No nie, co oni robią? Jest nadal pięć do pięciu, więc nie jest źle, ale naprawdę mogliśmy tu prowadzić, patrząc na to, że spartoliliśmy tam dwie, trzy okazje, gdzie na pewno można było tutaj bramkarza pokonać. Uwaga, Mbappé strzela bramkę na siedem do sześciu dla mojego rywala. Świetne podanie do Eusebia. Eusebio bramka na siedem osiem, będzie ciężko, ale powalczmy jeszcze. Powalczmy tutaj oczywiście jeszcze z Saszą, bo chyba tak miał na imię Sasza. Sasza dziewięćdziesiąt trzy, osiem do dziewięciu. No chociaż te dziesięć bramek strzelić, bo to jest takie, wiecie, u mnie minimum w V S Attack. Uważam, że jak nie strzelę dziesięciu bramek w danym meczyku, nieważne jaki to jest rywal, to mecz zdecydowanie nieudany, ale jak przegramy, to i tak będzie nieudany, więc chociaż remis. Fati, nie pomyl się, Fati nie myli się, ale niestety Sasza jeszcze jedenastą bramkę zdobył. No co zrobić, moi drodzy, przegrywamy dziesięć do jedenastu. Jestem na całkiem dobrej drodze, żeby już wbić osiemset tysięcy fanów, jeszcze jestem bliżej niż dalej właśnie do tej rangi, aczkolwiek wiadomo, że teraz jest taka huśtawka, raz jest w górę, raz w dół i to też widzicie oczywiście tutaj na tym wykresie. Także tak to wygląda, napiszcie, jaki wy macie tam, ile macie winów w V S Attack, czy w ogóle gracie. Ja tam się staram grać, żeby oczywiście te questy w Team of the Week zrobić, ale często mi też się nie udawało i po prostu olewałem te dwadzieścia pięć winów, bo to jednak jest dość sporo na tydzień. Także jeszcze raz napiszcie w komentarzu, jak oceniacie event Top Transfer, jak daleko jesteście w Champions League, jaki macie overall. Piszcie co chcecie, trzymajcie się, widzimy się w nowym materiale. Yo!